Yo, siemanko, z tej strony Alanox Y T i witam was w kolejnym odcinku na moim, na moim kanale. Witam was już chyba w trzeciej próbie, którą nagrywam z gry Supermarket Simulator. Szczerze, nie zdziwiłem, nie zdziwiłem się, że znowu, jak, jakby znowu wywaliło, aczkolwiek nie mam już ochoty nagrywać znowu. A jest to na soboty nagranie i chciałbym to nagrać po prostu i zmontować, a to nie będzie ciekawie, jeżeli mi to się nie uda. W każdym razie, tym bardziej, że mam jeszcze inny film do nagrania na koniec miesiąca. Yy, tak jak powiedziałem, witam was w grze Supermarket Simulator, którą pewnie już z innych kanałów lub też z, po prostu z TikToka znacie. Jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie z suboneczkiem i wpadajcie na moje social media, które macie linki w opisie pod filmem, czy tam po prostu nazwy. Yy, przed, przed zaczęciem tego filmiku yy, wlatuje intro i co, no i chyba tyle, co chciałem powiedzieć, nie? Także intro. No, mam nadzieję, że jest to przejście i że nic nie zwaliło, bo jednak no nie zamierzam znowu nagrywać jeszcze tego przez to, że, przez to intro. Wcześniej walił mnie komputer. Nagranie się nie nagrało. Ja myślałem, że się rozpłaszę zaraz. Także no yy, po prostu zaraz zaczniemy i tyle. Jest to kolejny raz, gdzie ja to będę nagrywał, już mam naprawdę dość. Yy, powiem tak, jeszcze w zanadrzu sprawdzę, więc teraz muzyki nie usłyszycie, ale ją teraz już usłyszycie. Wszystko działać powinno normalnie, wy to wszystko też widzicie. Ym, mamy minutę i pięć... No dobra. Myślałem, że ta muzyka nie działa, nie no, bym się popłakał, nie? Dobra. Dobra. Cio. Także yy, mamy ustawienia. Tu mamy raczej język angielski, to zostawię sobie. Tu nie wiem czemu znowu się pozmieniało chyba. Niech już tak będzie, już nie chce mi się tego odmieniać, nie? Aczkolwiek yy, tu mamy, damy sobie na low. Też nie dodajcie na medium. Nic nie będzie. Save. Back. Mamy teraz tak, continue oraz new game. O I Q, czyli wyjście, yy, ustawienia, kontynuowanie gry i nowa gra. Oczywiście od razu w zanadrzu mówię, jeżeli o tym nie słyszeliście od innych yy, youtuberów oraz yy, influ-, influencerów, To mówię tylko na, y, od razu już naprzód, przed tym, żeby nie było później zdziwień, że tak jakby chcecie nową grę, a jednak tamta nie została. Nie da się. Jeżeli już utworzycie nową grę, to jakby możecie ją tylko cały czas kontynuować. Nie da się już później ten. Później postaram się jeszcze nagrać kolejny odcinek, ale już wtedy bardziej pokazując, jak da się po prostu y, inne robić te y, no, gry i tak dalej. Czy nie gry, tylko po prostu no inne um, ty, nie tytuły. Wiecie, o co mi chodzi, Boże, mam problem teraz z wysłowieniem się. Także zaczynamy new, new game. O, oni tutaj nas znowu pytają. E, tak, chcę usunąć tam to. Mm, jak chcecie, to sobie to zastopujcie, przeczytajcie sobie to. Ja mam po prostu dość, nie mam, mam dość już angielskiego. Nie będę tego czytał. Hej fan, zrozumiałem, dziękuję. <laughs> Także lecimy do komputera. Yy, najpierw zamawiamy sobie to, co jest potrzebne, czyli chleb. Tu na co tam najbardziej starczy. Zamawiamy. Tu to możemy odebrać. Tu mamy nazwę supermarket. Oczywiście to się kiedyś zmieni. Ym, tu sobie możemy... O. Nawet mi nie próbuj denerwować. Proszę mi bez ścin tutaj, bo mam dość. Nie mam ochoty kolejny raz nagrywać. Proszę mi tu nie ścinać tej gry. Dobra. Mhm. Mamy? Mamy. Dobra. Teraz sobie dajemy ten. Oczywiście chciałem tylko jeszcze poinformować, że teraz mamy na wstanie kanale sześć dolarów, ale za każdy możemy zrobić takie coś, że za każdy like, e, czyli tak jakby jeden like, jedno polubienie równa się sto dolarów tu na koncie w grze. sto pięćdziesiąt, e, tfu, jeden komentarz równa się sto pięćdziesiąt dolarów na konto. Więc tak jakby to wy, to, to tak jakby zależy od was, czy będziemy mieli, czy też nie. Tu damy sobie y, zaokrągleniu, bo teraz już wiem o jak to się mówi, czyli zaokrąglamy to sobie do trzy siedemdziesiąt, damy dwadzieścia centów do tego, czyli mamy trzy dziewięćdziesiąt. Tu mamy y, cena markowa, y, marketowa jest cztery osiemdziesiąt trzy, damy sobie cztery osiemdziesiąt jako ten, to będziemy mieli pięć. Tu będziemy mieli y, trzy trzydzieści. I tu mamy y, cztery dwadzieścia. Nie będzie cztery dwadzieścia dwa, już trudno, nie chce mi się tego zmieniać.
I właśnie mnie kuźwa odsiecz do powietrza mnie do zawału doprowadził. Boże. Otwieramy ten przybytek. Ja muszę teraz trochę mniej się drzeć, bo kuźwa to jest tragedia. No i tu mamy, zostało nam tylko e, cereal, czokapiki pieprzone, czyli te jakby no płatki oraz olej. Jak ci zapizna w ten dzwonek, to ci odechce. Bierzemy. Lekki miałem problem z... Ale dobra, cio, bo... Mm. Dobra. Mam problem z ogarnieniem tego, ale dobra, nieważne. siedem dwadzieścia. Wyjdziemy sobie stąd. To, to co widzieliście, to coś, co chciałem wam pokazać. Mamy furnitures, czyli jakby meble i tak dalej. Wcześniej się nie dało zmieniać farb, y, kolorów ani nic, ale teraz da się. Yy, więc raczej no, tu mamy mniejsze półki i tak dalej. Jest to wszystko do wyboru, do koloru. Mamy kasy, spotlighty i tym podobne. Mamy paintsy, ale to będzie z, upgrade, z upgrade'em sklepu. To tak samo. I mamy refill all. You need if you want to block specific slot of the rack. Point them and press B. No. Mamy management, mamy tutaj licencje, billsy, których nie, nie płacimy, powiększanie sklepu, yy, kasjerów oraz restockerów, storage, czyli tak jakby to, co widzicie na dworze, i customization. My oczywi- no i tu mamy oczywiście bank siedemset pięćdziesiąt, tu jest później co innego i tam jest co innego i expansion. Mm, tu pięćdziesiąt. Kobitko, Kuba, bierz się za nią. Mam nadzieję, że on to ogląda. Bierz się za Lalunie, ona, ona tak patrzy na ciebie. Dobra, tu, tu, trzy trzydzieści i wypierdzielasz mi stąd, bo tu widać, że kolejkę znowu robiliście. Bo ja muszę rzeczy znowu tu zamawiać. No nie, nie, ben, nie. O, do cofnięcia, dobra, wejdź tam. Ha, masz to. Zamawiamy teraz tak. Ym, to zamówimy. Co tu jeszcze zamówimy? Ym, na razie może to. To można sobie zamówić oraz tyle chyba. Moment, zaraz, czekaj.
Dobra. I płatki sobie do, dołożymy tutaj, tylko ja muszę od razu je na nie dać cenę. A. Nie to, już wiedziałem, że oni to wezmą, dlatego też stwierdziłem, że od razu trzeba dodać cenę. Wyrzucamy to do kasy kartą siedem dwadzieścia. Wiedziałem, że gościu weźmie płatki. A, i to już jest dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, widzicie? Bo nie ogarnąłem tego. Menda jedna. No i olej trzeba dokupić. Zostało mi trzynaście centów. Smutek. cztery siedemdziesiąt damy. Mhm. Płatki. siedem pięćdziesiąt dwa. Pana to chyba to pogięło po, po, do reszty, nie? Wszystko mamy, wszystko. siedemnaście, piętnaście mamy, nie jest aż tak źle. Mhm, mhm. Zapraszam do sklepu, zapraszam. Pani na, na, na studła chodzi? A, okej. Myślałem, że coś by się przydało jeszcze zamówić, ale chyba nie. Znaczy ten, sprawdzić. Oj, oj. Dobry. Ale panią to chyba serio pogięło, nie? Proszę dać teraz te drobne jakieś. dziesięć, osiemdziesiąt dwa. sześć, dwadzieścia. Można by było w sumie tę pastę domówić. Mąkę też można domówić. Chleb. Dobra.
Proszę mi to dać, mi nie denerwować. piętnaście siedemdziesiąt. To jest mąka. Mąkę można dołożyć. Chleb. Na dobrą sprawę można by było to sprzedać. Ale czy mi się to opłaca? Chyba nie. Nie to. O. Patrz Kubuś, jak ona przychodzi tutaj. Chyba... E, ale wie pani, że tu przyjaciel mojego nie ma. To, to, to tak... Ale i tak zapraszam. <laughs> Może nie no. Dobrze. osiem trzydzieści. I pani um, dwanaście trzydzieści cztery. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, super. Wszyscy to będą, czy nie? Chyba wszyscy. dwadzieścia dwie osoby i no dobra, jest idealnie. No i tu możecie się znowu zatrzymać, znowu przeczytać, że chodzi o to, że będziemy mieli teraz rachunki do, do opłacania. Yy, tak jakby no, że to mogą być automatycznie płacone i tym podobne. Czym więcej elektrycznych rzeczy, tym więcej yy, się płaci, nie? Mm. Otwieramy, otwieramy ten przybytek. Dla tych, co nie wiedzą, znaczy dla tych, co nie wiedzą. Yy, jeżeli macie jakieś podstawy, chociaż to bardziej się przyda yy, w późniejszym yy, tym, ale to bardziej, yy, jeżeli nie wiem, przyszłaby jakaś aktualizacja, ja bym czegoś nie ogarnął, to możecie śmiało pisać w komentarzach, jeżeli będzie jakaś nowa aktualizacja. Ym, chociaż nową aktualizację wtedy byśmy sobie na live ogarnęli i sprawdzili. A na tą chwilę, no to co, no to właśnie czekamy, nie?
Dobra. O, albo Kuba, Kubuś, jak to oglądasz, to może się latą bierz, co? <laughs> Pani mojego przyjaciela kusi, wie pani o tym? A mam takie pan, do pana pytanie, jeżeli zgaszę światło, to pana będę dalej widział, czy nie? To chyba nie było zabawne. Dobra. Mm. No i teraz mamy w lewym górnym rogu pokazane, że licencję można było kupić. Aczkolwiek na początku to ja może dodam te, te dwie, o, idealnie. To mogę wyrzucić. Mm, mąkę mógłbym dołożyć. Nie nawalaj mi w ten dzwonek, bo jak ci pizna podobizna, to cię dechcę. Można? Można, dobra. Jak mi to się będzie tak ścinało, to mnie coś chyba tu potelepie, nie? Sy ustawienia zmienię, nie? Mhm. Ale w drzwiach to pani proszę nie, niech nie stoi. O. Dobra. dziesięć dziewięćdziesiąt. Dobra, i trzydzieści jeden i pięćdziesiąt sześć. Subcio. Yy, można domówić cukier w sumie? Czy tak, można domówić cukier. Płatki można było domówić. Mm. Yy, yy, yy. Pastę. No i w sumie jak na razie tyle. sześćdziesiąt dziewięć tam było przed chwilą. Boże, nie. Zaraz proszę pana. Za chwilkę. Za chwilkę podejdę do pana. <laughs> Chciałem powiedzieć, że zaraz pana obsłużę, ale to by źle zabrzmiało. <laughs> Ale mi ścina, nie? Ale zapizna w to. Dobra, zos... Ty! Dełko, nie denerwuj mnie lepiej. Ale mnie te ściny denerwują, nie? Ojojo, no e, ale no... No, ho, ty, pani! Paniusiu, a pani to się nie rozpędziła za bardzo? Ty, czupiradło, weź się rozpędź i przypierdol kuźwa w jakiś mur, co? Nie? Szkoda.
Blondie! Mercedesie trąbi. Chujowo wyglądają ci te okulary. Aha, obraził się. No cóż. Blondie! Bo jak cię czepna zaraz czymś, to ci odechce. Mąkę trzeba dołożyć. Idealnie. <laughs> Nie, nie. Ja mam zły pomysł. Ja bym chciał coś powiedzieć, ale to nie mogę tego mówić. Mnie zaraz naprawdę wykastrują tutaj. YouTube mnie wykastruje. E, olej muszę dokupić, a bardziej zamówić. Zamawiamy olej. Ym, może być tylko olej na razie. osiem dziewięćdziesiąt. dwanaście pięćdziesiąt. Dobra. Oni to wszystko wykupują. Dobra, dziewczynki, ale wy się czekajcie. Bo ja muszę najpierw dobiec do tego i do tego dorzucić trochę. Jak cię pizna zaraz, to ci się kuźwa laska odechce. Już mnie drażnią oni. One bardziej. Daj tą kartę i nie denerwuj. siedem pięćdziesiąt dwa. Mąka. Ty, ja mąki nie mam. Mąka, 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 mąka. Tam. Już, zdążyłem. Dobra. dwanaście osiemdziesiąt. I tutaj... A, dupa, dupa, Jasiu, Jasiu Karzela. pięćdziesiąt. Mucha, idź mi z tego ekranu, bo cię pizna zaraz tak samo. Wszyscy? Chyba wszyscy. Bo jak to? Kubuś, widziałeś to? Ona tak, tak za mnie ten. <laughs> Mamy dwieście dwadzieścia jeden dolarów na koncie. A dokładnie dwieście dwadzieścia jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć ten dolarów. Pasta Panzati poszła w dół, czyli teraz mamy ceny, które pójdą w dół. Jeżeli tu jest dwa dziewięćdziesiąt, To my damy sobie takie yy, trzy, trzy dziesięć. Z bólem serca muszę to tak dać. Ja sobie jeszcze dołożę tutaj na ten, na następny odcinek i dobra. Więc co, ludziska? Na ten moment to będzie na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, wam się ten taki odcinek spodobał. Yy, jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba dzwoneczkiem, wpadnijcie na mojego, yy, na moje social media, chciałem powiedzieć na Instagrama, ale na Instagrama nie, nie wpadniecie, bo nie, nie ma jak. Yy, wpadnijcie, wpadnijcie na moje właśnie, na moje social media. Co do licencji, to postaramy się wykupić w następnym odcinku. Dzie- jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już w następnym odcinku. Bajo!